Taką najbardziej znaną imprezą sportową fundacji jest Rajd na Autyzm, którego odbyła się ostatnio już 9. edycja. Rajd na Autyzm ma w sobie trzy takie główne cele. Pierwszy to jest manifestacja i solidarności z osobami z autyzmem. Drugi to jest zbiórka funduszy na działania Fundacji Synapsis. Trzeci to jest możliwość aktywnego włączenia osób z autyzmem oraz ich rodzin w działania, które podejmujemy. Mechanizm zbierania pieniędzy w ramach rajdu jest bardzo prosty, ponieważ udało nam się pozyskać sponsora, który za każdy przejechany kilometr przez uczestnika rajdu przekazuje określoną kwotę. No i dzięki temu każdy tak naprawdę kilometr jest to takim kilometrem charytatywnym i każdy jakby uczestnik dokłada swoją cegiełkę do takiej zbiórki funduszy. Jeżeli ktoś chce wziąć udział w rajdzie, może zapisać się poprzez stronę internetową. Każdy uczestnik, który bierze udział w rajdzie, otrzymuje od nas taki pakiet startowy, w którym jest koszulka, a także woda oraz czasami też dorzucamy różne gadżety, które dostajemy od naszych partnerów i sponsorów. Oprócz tego sponsora głównego mamy również liczne grono partnerów, dzięki którym w ogóle możemy zorganizować całe to przedsięwzięcie, ponieważ sami bez pomocy z zewnątrz nie bylibyśmy w stanie zorganizować tak dużej imprezy. Tak naprawdę jakby zabierając się do tego wcześniej, jesteśmy w stanie jakby rozplanować i szukać sojuszników, którzy nam pomogą w organizacji tak dużego przedsięwzięcia. Na przykład nie musimy kupować namiotów, możemy je wypożyczyć, ale może nam uda się pozyskać partnera, który wypożyczy nam je za darmo i wtedy nie będziemy musieli ponosić tego kosztu. Bardzo ważne jest przedstawienie im celu, dlaczego chcemy to robić i jakie korzyści będzie miał dany partner z wzięcia udziału w naszej imprezie. No, później podczas samej imprezy też staramy się, żeby wspominać i pokazywać naszych sponsorów. Możemy ich umieszczać w materiałach promocyjnych, czy na ulotkach, plakatach, ale także bardzo ważne jest później podziękowanie im po prostu. Nasza impreza jest imprezą rowerową, więc też staramy się i też szukamy miejsc, gdzie możemy po prostu umieścić naszą informację, czy to będą jakieś fora rowerowe, strony sklepów rowerowych, czy też koła zainteresowań. Jeżeli wybierzemy sobie za dzień imprezy, na przykład Dzień Dziecka, kiedy organizowanych jest w naszym mieście bardzo dużo imprez związanych właśnie, dedykowanych dzieciom, No to może się okazać, że na naszą imprezę przyjdzie znacznie mniej osób niż wcześniej sobie zakładaliśmy. Więc trudnością, która się pojawia, no to już samego dnia, no to jest pogoda, na to nie mamy wpływu, ale dobrze się wcześniej przygotować i przygotować sobie właśnie plan B, jeżeli spadnie nam deszcz, no to co wtedy zrobimy? Rzeczą, na którą bardzo trzeba zwrócić uwagę, jest kwestia pozyskiwania zgód na organizację samego przedsięwzięcia. Oczywiście, jeżeli będzie to impreza tylko i wyłącznie na przykład na boisku szkolnym, to może nie będziemy potrzebowali zgody, ale jeżeli, tak jak w naszym przypadku, wyruszamy w miasto i jest to impreza, która jedziemy po ulicach, no to trzeba już jakby posiadać liczne zgody od Zarządu Dróg Miejskich, od policji na zorganizowanie tego przedsięwzięcia. To, o czym warto jeszcze pamiętać, to bezpieczeństwo naszych uczestników, czyli jeżeli robimy imprezę, podczas której będzie bardzo dużo osób, no to pamiętajmy o tym, żeby mieć ratownika medycznego, czy też lekarza albo karetkę, która będzie dbać o komfort, jeżeli coś się stanie. Bardzo ważne jest, żebyśmy się wspierali wzajemnie i też jakby cały czas wracali do tego, po co to robimy, bo taką największą satysfakcją i chyba najlepszym momentem jest moment, kiedy w dniu imprezy widzimy morze szczęśliwych ludzi, no i wtedy było wiadomo, że warto było to robić.